Jesteśmy na polu. Na tym polu w zeszłym roku był orkisz. I, i, i po orkiszu poszedł poplon z gryki, a potem w ten poplon z gryki jeszcze wsiałem żyto. Nie wiem, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt kilo żyta krzycy. No i tak to wygląda w tym momencie. Tutaj powiedzmy na takiej lepszej ziemi to widać dużo wyki, żyta i różnych innych roślin towarzyszących. Koniczyna nawet się trafia. Tam za górką i tam na końcu, gdzie jest słabsza ziemia, no to wygląda to troszkę gorzej. No ale rośnie i tutaj będzie posiana gryka. A ja z gryką czekam nawet do, nawet do początku maja. Nie spieszę się nigdy z tą gryką. Więc e, tutaj jeszcze sobie to troszkę porośnie i zobaczymy, zobaczymy, co będziemy tutaj działać. E, myślałem, że jeśli to żyto faktycznie tutaj wyrośnie, jakieś, jakieś ładne, no to zrobię to mulczerem, ale no nie wiem. Powiem wam szczerze, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Te badyle, takie suche tutaj, to jest chyba rzodkiew oleista, która kiedyś tutaj była w poplonie i po prostu trafia się zawsze trochę tego jeszcze tutaj. Trawa. Trawa też tutaj była kiedyś siana z koniczyną, więc dlatego też koniczyna, dlatego trawa. Wyka, dlatego że wyka jest w życie i generalnie w ekologii wyka jest bardzo popularnym, popularną rośliną towarzyszącą. No, także tutaj przejdziemy na pole, gdzie było żyto krzyca, a teraz rośnie tutaj z brzegu płaskurka, która dopiero zaczęła wschodzić. Jak widać, tutaj sobie wschodzi płaskurka. No i te kępki oczywiście też żyją jeszcze tego żyta. Poczekamy na fazę trzech czterech liści i wjedziemy jeszcze raz z broną, żeby troszkę tutaj jeszcze no, wspomóc. I tutaj płaskurki jest dwa hektary. No może trochę więcej. Bardziej na przetrzymanie nasion swoich niż na jakieś tutaj cuda. Pewnie może trochę mąki zrobimy, ale bardziej na no z dwóch hektarów ile my pozbieramy tak naprawdę.
E, trzy tony, jak zbiorę, to będzie, będę zadowolony. Tu jest granica, to widać. Nie wiem, czy widać, ale może widać. Mieszanka zbożowo-strączkowa. Bardziej zbożowa jak strączkowa, bo łubinu nie było dużo. E, I wschody wyglądają o wiele lepiej, mimo że tego samego dnia siałem płaskurkę i ten. E, I jest tutaj całkiem sympatycznie. Nie widzę, żeby jeszcze wschodził łubin. Tak się rozglądam i nie widzę. I tu też poczekamy sobie. No tu już drugi listek wychodzi w niektórych miejscach, więc jeszcze sobie poczekamy. Może z tydzień. I również wjedziemy z broną, chwastownikiem, no bo są takie, wiecie, żyjące kępki. Żyjące kępki, które po prostu chwastownik jeszcze raz przewróci i na pewno e, sprawi, że tego troszkę będzie tych odrostów mniej. E, no ale takie uroki mojej technologii bezorkowej. E, nawet rzepak się trafił. Rzepak w ekologii. Też podobno można. Czy to jest rzodkiew? Ale ma korzenia. O, skubany. No niezły korzeń. Czyli ma się całkiem dobrze. A to chyba rzodkiew jest, odbija. Tu też z korzenia, zbija z suchego. Tu tak, to nawet zakwita niektóre. No dobra. Powiem wam, że bardzo jestem zadowolony ze wschodów. A co dalej będzie, to już w rękach tej ziemi, tych organizmów i jej zasobności też. Także to mówią, co Bóg da. Będę wam pokażę jeszcze orkisz. A może jeszcze, jak już wracam do auta, to powiem wam kilka słów o e, zachowywaniu własnych nasion do siewu. E, wiadomo, pierwsza, możemy powiedzieć, pierwszy powód jest ekonomiczny. Materiał siewny jest drogi, ekologiczny jest jeszcze droższy. Także to jest pierwszy powód. Drugi powód, moim zdaniem dużo ważniejszy, to jest taki, Że roślina, która rośnie w danym klimacie, czyli na naszym polu, w naszym regionie w na-, i w, naszym, w naszych warunkach, ona przekazuje informacje do ziaren. Informacje o przebiegu, o pogodzie, o warunkach glebowych, o wszystkim. Przekazuje tą informację do ziarna. I nasze ziarno, własne ziarno zawsze będzie lepsze, chyba że coś się wydarzy takiego mechanicznego, czy tam, czy tam się zepsuje, wiadomo. Nie zawsze się da, ale zazwyczaj nasze własne ziarno jest, jest o wiele lepsze pod tym względem, bo jest już przystosowane do naszych warunków lokalnych i to jest ogromny, ogromny plus. Trzeci, trzeci powód to jest niezależność e, od, od zewnętrznych źródeł, no i gdzieś tam częściowo zamknięty obieg e, tej, tej materii, tak? Także e, zachęcam do zachowywania swoich nasion. E, można naprawdę <laughs> na, e, jestem przykładem, na jakimś tam sprzęcie naprawdę za psie pieniądze doczyścić sobie w miarę dobrze, a jak już nas stać na przykład na takiego e, dobrego petkusa, no to jeżeli ktoś ma czyszczalnię, no to to jest już jakby bajka. Można swój materiał przygotować całkiem zacnie i no i coś, zachęcam Was. Także tu gryka, tam rośnie nam mieszanka i płaskurka i jedziemy na orkisz. No i jesteśmy na orkiszu ozimym, odmiana Oberkulmer, Oberkulmer Rotkorn, przynajmniej w teorii Oberkulmer Rotkorn. E, ale myślę, że to jest Oberkulmer ze względu na to, że ziarno kwitnie na czerwono i później ma taki, ma taką barwę i mąka też ma takie odbarwienia czerwonawe, więc jest to ta odmiana raczej. I dobra, odwrócę kamerkę, pokażę Wam, jak wygląda. E, tak wygląda orkisz. Tu oczywiście jesteśmy w miejscu, gdzie ta jest troszkę lepsza gleba, tam górką no jest oczywiście słabiej. Podjedziemy, tu Wam pokażę. Czawia się koniczyna, bo tu była, to jest stanowisko po koniczynie. Koniczyna, pierwszy pokos koniczyny zebrało gospodarstwo. E, tutaj takie niedaleko co mamy, tutaj trzyma krowy mleczne i oni sobie zebrali to, po prostu sprzedałem ten pierwszy pokos. E, drugi pokos już smulczowałem. E, i potem już, potem już siew orkiszu nastąpił. I tutaj jest mijak. Siewnik jak wjeżdżał, no to po prostu zanim puścił ziarenka, to te półtora metra nie było siana, więc tak to wygląda. A tak wygląda orkisz. Jest całkiem zacny. Proszę zobaczyć.
No. Trochę go tu zwierzynko będę. A i no i miałem, przyjechałem tutaj któregoś dnia kilka dni temu, były takie przymrozki i zobaczyłem no taki żółto, pomarańczowy, właściwie czerwonawy odcień na zbożu, tam wyżej górką, gdzie słabsza trochę gleba i tak e, zmartwiłem się, że to może jakiś grzyb czy coś, ale to było tylko takie jakby przypalone końcówki, słuchajcie. E, i to jakby dwie przyczyny mogły być takiego stanu rzeczy. Oczywiście przymrozek mm, lub gdzieś, gdzieś tam brak tlenu, tak? A być może jedno i z drugim ma coś wspólnego. Tak sobie teraz myślę. E, tutaj w tym orkiszu trafiają się też kępy trawy, bo tutaj też była, wiecie, tu jest kępa trawy. E, także, ale generalnie łan jest bardzo ładny, bardzo ładnie zagęszczony. E, wygląda zdrowo. Nie widać specjalnie przebarwień jakichś takich, żeby mu tutaj coś brakowało w tym momencie. E, gdzieś tam jeszcze końcówki są fioletowe, ale no z racji tego, że tak naprawdę mamy dopiero od kilku dni e, takie no, w miarę plusowe, plusowe temperatury, no to te składniki e, pokarmowe gdzieś tam się dopiero zaczynają uwalniać. Inaczej to wygląda w konwencjonalnym rolnictwie oczywiście, ponieważ no, rośliny dostają na start, tak? Gotowy, gotowy pierwiastek, czy tam fosfor, potas, azot, tak? Dlatego zupełnie inaczej startują na wiosnę. A w ekologii no, ta roślina musi poczekać aż na biologię. Musi poczekać, że budzi się biologia i dlatego niektórzy się czasami martwią, że no, te roślinki gdzieś tam na początku sezonu nie domagają. Absolutnie, jeżeli wszystko jest w porządku, gleba jest w dobrej kulturze, to po prostu czekamy tylko i wyłącznie na, na biologię. I jak widać po łanie, e, no naprawdę nie można powiedzieć, że tutaj czegoś brakuje. Można jedynie co powiedzieć, rolnik konwencjonalny może powiedzieć, no ja bym tutaj sypnął ze sto kilo saletry, tak? No i pewnie tak, pewnie ten łan byłby dużo ciemniej, ciemniejszy, co nie znaczy, że byłoby to, byłoby to dobre dla tego orkiszu, ponieważ sprawiałoby to, spowodowałoby to ryzyko powstania różnych, ataku różnych chorób, patogenów e, i, i tym podobnych rzeczy. Także e, roślina musi się sama obronić. Jeżeli nie jest się w stanie obronić, no to niestety W ekologii no trzeba tylko zamknąć oczy <laughs> i nie patrzeć, ale jest ok. I zapowiada się bardzo fajnie. Mieliśmy bardzo dużo opadów, ta wiosna jest mokra, można to śmiało powiedzieć. No i co? Życzę wszystkim rolnikom pogody, bo wiem, że teraz wielu z Was zaczyna siewy kukurydzy, czy jeszcze nawet zbóż jarych, także życzę Wam pogody i wszystkiego dobrego. Nie wiem, czy jeszcze coś Wam dzisiaj pokażę, zobaczę, czy będę jechał jeszcze. Mam ten drugi orkisz, który trochę słabiej wygląda, to bym Wam go chętnie pokazał. I jeszcze jedno pole z żytą, z żytem krzycą, które idzie do likwidacji pod grykę. Tak naprawdę, także zobaczymy. A tymczasem trzymajcie się i posłuchajcie może przez sekundę wiosny. Pięknie. Piękny dzień, ale patrzyłem na pogodę. Nawet stąd widzę, widzę Śnieżkę w tamtą stronę. Nie będę Wam pokazywał, bo i tak nie zobaczycie, ale widzę Śnieżkę. I tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, jakbym tu trochę niżej widział zielony traktor z niebieskim opryskiwaczem. Tak, tak. Tam widzę szlakiem rolnika. Gdzieś tam zasuwa. Pozdrawiam. <laughs> Widać się stąd, widać kolego. Dobra, to co? Wszystkiego dobrego Wam wszystkim. Trzymajcie się, niezależnie czy jesteście farmerami, czy po prostu lubicie oglądać takie rzeczy. No to pozdrawiam Was i do zobaczenia. Może jeszcze się spotkamy w tym filmie, nie wiem. Ja jestem po drugiej stronie tego pola. Pokażę Wam tutaj jeszcze tego, gdzie był orkisz i gdzie jest ten poplon z żyta krzycy. No widzicie tutaj słabizna. E, tutaj jest właściwie piach, tam dalej nawet jeszcze większy piach i tam w ogóle rośnie, kurczę, nie pamiętam jak ta roślinka się nazywa, no ale ona lubi takie warunki. E, ale e, plus jest taki, że tutaj cały czas coś jednak rośnie i trzyma tą, tą piaszczystą glebę do kupy. Także to jest duży plus. I no cudów nie będzie, ale na pewno ta struktura dzięki temu się tutaj poprawia. Także ja jestem zadowolony i trzeba się mierzyć, każdy ze swoją glebą się mierzy jakoś w jakiś sposób, ja ze swoją.
Także, a jest to tylko taki tak naprawdę kawałek, więc nie ma co narzekać. Generalnie bardzo dobre pole pod uprawę, nie ma problemu. E, zawsze można wjechać, no właściwie prawie zawsze można wjechać bardzo szybko w pole po dużych deszczach. A tutaj jeszcze ciekawostka, po drugiej stronie buraki posiane w strip till. Tutaj był taki poplon, było widać na jednym z moich filmów, taki w paski posiany miejscami. I tutaj wjechał duży agregat do strip tilla, sześciometrowy z dużym koniem zielonym. No i z tego, co chłopaki mówili, to miał co robić. Także czy jest tutaj ekonomia, albo może tak, czy tu jest ekonomia, czy tu jest ekonomia, czy tu jest ekologia? Może jest. I czy tu jest ekologia? No może i tu, i tu jest ekologia. Zależy na to patrzeć, nie? Aczkolwiek ciekawy eksperyment i będę sobie tutaj na to patrzył, bo pierwszy raz mam okazję na żywo zobaczyć buraki w strip-tillu. Ja, że mam po drugiej stronie rowu drogi, no to będę sobie obserwował. Tu oczywiście poszedł glifosat przedsiewnie, żeby zniszczyć ten poplon. No wiadomo, e, chyba glifosat, tak mi się wydaje, bo, no bo jednak tu wszystko rude się zrobiło. E, część chyba już odbija, pewnie będzie już drugi oprysk jakiś, e, nie wiem, pewnie na listny, nie wiem. Ja się już, powiem wam szczerze, nie znam na tym za bardzo. No, ale będzie ciekawie patrzeć na te buraczki, jak one sobie tutaj radzą. E, także, dobra, bo się nagadam, w tym filmie będzie długo, trudno. Ci, co mają zobaczyć, to zobaczą. Czyli ekologia, przepraszam, ekologia z tej strony, z tej strony konwencja, ale no można powiedzieć taką ekologiczną, e, może bardziej konserwującą e, technologią, e, zresztą bardzo ciekawą. Aczkolwiek myślę, że w, w ekologii strip-till, e, strip-till byłoby ciężko adaptować. Myślę jednak, że, na, że, że prędzej, prędzej te opcje bezuprawowe, tak zwane, tak zwane no-till, byłoby szybciej adaptować w ekologii niż, niż jednak strip-till. E, chociaż ciekawostka, powiem Wam, e, jest, jest taki, jest taki pan, może kiedyś o nim mówiłem już, e, nazywa się Andy Cato, Cato, Andy Cato. To jest y, założyciel, członek zespołu Groove Armada. Niektórzy pewnie znają. I on zajmuje się teraz rolnictwem i to ekologicznym. I on sieje pszenicę E, pszenicę, właściwie można powiedzieć, że w strip-tillu, z tym, że to polega na tym, że są e, permanentne pasy trawy. Między pasami trawy są pasy uprawowe, gdzie on wsiewa pszenicę. Taki pas trawy ma około, nie wiem, trzydziestu centymetrów, nie wiem, dwudziestu centymetrów, nie pamiętam. I potem jest, idą dwa, dwa rzędy pszenicy i znów pas trawy. I on to, i on to poza sezonem spasa bydłem, a, a jak rośnie, rośnie pszenica, to on ma taką specjalne kosiarki, które jadą po prostu i te rzędy trawy mulczują. Nie wiem, ile razy on tam to robi, ale no można powiedzieć, że to taki strip-till w ekologii. Też ciekawa sprawa. Jakby ktoś chciał zerknąć, to się nazywa Wild Farm, Wild Farm, Farmed, Wild, coś takiego. I Andy Cato można sobie znaleźć e, i zobaczyć, co ten pan robi. Ciekawa historia w ogóle człowieka e, od, od D J-a do farmera. Warto się zapoznać. Dobra, no gadam dużo, wiem. Dobra, kończymy tę zabawę z kamerą wśród zwierząt. Tu wam muszę pokazać chyba najgorszą uprawę tego sezonu i dlaczego? Ponieważ tam, gdzie deszcz, w miejscach, gdzie deszcz jest zbawieniem, w niektórych miejscach deszcz jest przekleństwem i tutaj niestety deszcz jest przekleństwem. Tam może ze dwadzieścia trzydzieści arów u góry to będzie w miarę ok, tam jest ok, ale cała reszta pola, no to tutaj szału nie będzie, no ale pewnie wiecie, w większości przypadków żyto sobie poradzi. Tutaj w ogóle wszystko. Woda stoi, e, e, chwasty dosyć mocna presja chwastów jest przez to też. No i generalnie dużo poblokowanych składników ze względu na to, na ubicie tej gleby. Tu jest glina też. Tutaj stoi woda. E, ostatnio, e, ostatnio e, słuchałem podcastu i tam pan mówił, e, to był oczywiście anglojęzyczny podcast, i pan mówił o tym, żeby, może to zabrzmi trochę głupio, ale jeżeli stoimy na polu, to powinniśmy się zapytać tego pola, tej ziemi, e, czym chciałoby być. Jeżeli ja tutaj stoję i pytam się tego pola, czym chciałoby być, to odpowiedź jest dla mnie prosta. Po pierwsze, chciałby być pastwiskiem, łąką, a nie polem uprawnym. Jest to jedyne pole uprawne wśród łąk. Mój tato tak tutaj to zrobił i z racji tego, że to jest jego pole, ja je tylko dzierżawię, no to nie mogę nic tutaj zrobić, a w normalnych przypadkach, znaczy tak, mogłoby to być pole uprawne, gdyby, gdyby to było naprawione.
Czyli te rowy. Kiedy tutaj byli niemieccy osadnicy, no to to wszystko było. E, teraz jesteśmy w, w niższych partiach naszego terenu. Wioska wznosi się do góry i tam są wszystkie pola uprawne, idą górą, a dołem są łąki, naturalne pastwiska. I wszystko to było meliorowane, żeby ta woda z góry spływała przez pastwiska, przez rowy. Tam dalej są stawy rybne, tu i tam są kolejne stawy rybne. Także jest naturalny. Naturalnie ta woda spływa właśnie dokładnie w tym, w tą stronę. No i to pole wymagałoby poprawienia drenarki, ale nie można tej drenarki poprawić, choćby z tego względu, że jest tutaj ten rów. Dla mnie opcją fajną byłoby połowę, może nie połowę, jedną trzecią tego pola zamienić w takie naturalne, zamienić po prostu w, w oczko wodne, staw i naturalne takie siedlisko, a resztę zamienić, resztę zamienić w pastwisko lub tam wyżej w tej linii drzew w ogród warzywny, ponieważ jest tam bardzo dobra ziemia, więc ogród, warzywa, małe pastwisko i staw, gdzie mogłyby zwierzęta korzystać z wody, czy też kaczki pływać sobie. Także dla mnie to ten teren dokładnie pod to się nadaje. Wtedy też ta cała woda miałaby gdzie sobie spłynąć. No i należałoby, podejrzewam, ten rów też doczyścić w tamtym kierunku, ponieważ tam idzie spadek i tam doczyścić się do tych rowów, które są drożne, które później spływają do tam do, do stawów hodowlanych. Także no to pole, zasiać to pole na wiosnę jakąś jarą uprawą, to jedynie wchodzi w grę tutaj w gryka lub kukurydza. Żadna inna uprawa wcześniej, wcześniejsza nie ma szans zazwyczaj. Zazwyczaj oczywiście. Jak mamy taki, jak mamy normalny rok, to jest to bardzo trudne. Jak mamy rok mokry, to jest to niemożliwe. No, mamy mokry, mokrą wiosnę, więc tak to wygląda. Ale będę Wam pokazywał. No, zobaczcie sobie, jak wyglądają tutaj te rośliny. Nie? Tu jest chwaściki. Chociaż chwaściki też sobie bardzo źle radzą. Tu jest po prostu glina, woda i mnóstwo kamieni. Także no, to pole prosi się o inne, o przekształcenie go w zupełnie coś innego, ale to temat przyszłości.